Po aresztowaniu Eda Geina został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia w sądzie hrabstwa Wilshire. Przyznał się, zażądał obrony z powodu niepoczytalności. 6 stycznia 1958 roku Ed został wysłany do Central State Hospital for the Criminally Insane w Waupun, Wisconsin, na 30-dniową obserwację psychiatryczną. Lekarze mieli określić jego stan i czy generalnie jest w stanie w ogóle wystąpić przed sądem. Podczas badań Ed był spokojny, uprzejmy, współpracujący, odpowiadał na pytania, opisywał swoje czyny bez emocji, jakby mówił o czymś całkowicie normalnym. Lekarze przeprowadzili szereg testów, w tym test IQ. Ed zdobył 106 punktów w teście werbalnym i 89 w teście wykonawczym, co dawało mu średnie IQ 99, dokładnie w normie. Istnieje oznaka, że pacjent posiada ponadprzeciętną inteligencję, ale jego funkcjonowanie jest nieefektywne, napisali lekarze w raporcie. Ale to nie inteligencja była problemem. Problemem był stan psychiczny Eda. Lekarze zdiagnozowali u niego schizofreniczną reakcję typu chronicznego niezróżnicowanego, czyli schizofrenię, która nie pasowała do żadnego z pięciu standardowych. Miał tytuł Teksańska masakra piłą mechaniczną w świecie fantazji, że nie można uznać, że rozróżnia dobro od zła, stwierdzili lekarze. Jego osąd jest tak wpływany przez jego zanurzenie w świecie fantazji, że nie można uznać, że rozróżnia dobro od zła, stwierdzili lekarze. 27 listopada 1957 roku, po zakończeniu obserwacji, sąd uznał Eda Geina za niezdolnego do stanięcia przed sądem. Został wysłany z powrotem do Central State Hospital na czas nieokreślony. Ed spędził następne 10 lat w Central State Hospital. Przez cały